30 grudnia policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Dzierżoniowie zatrzymali w jednym z marketów na terenie miasta mieszkańca Świebodzic, który próbował ukraść telewizor.
23-letni sprawca, wychodząc ze sklepu, podszedł do kasjerki, pytając, czy może oddać telewizor, bo zakupił go kilka dni wcześniej. Pracownica poprosiła o paragon na ten towar. Mężczyzna powiedział, że zapomniał, zostawił go w domu i co ma zrobić. Kobieta powiedziała, żeby przyszedł wraz tutaj z paragonem i wtedy zostanie zwrócony towar. Mężczyzna podziękował i wyszedł. Całą tą sytuację obserwował pracownik ochrony, który podszedł, zatrzymał tego mężczyznę, przekazał go policjantom. Wartość skradzionego towaru to 2000 zł. W toku czynności policjanci potwierdzili, że mężczyzna w podobny sposób dokonał kradzieży w marketach na terenie Wałbrzycha, Jawora i Legnicy. W tej chwili wyjaśniamy tutaj dokładnie okoliczności tego zdarzenia, sprawdzamy, jaka była skala jego przestępczej działalności.
Za kradzieże o znacznej wartości grozi teraz mężczyźnie nawet do 5 lat pozbawienia wolności.